Poznań Główny, trwa budowa peronu trzeciego A. Proszę Państwa, jesteśmy przy ulicy Składowej. Tu będzie wyjście z, ten, z tunelu na ulicę Składową. Idąc w kierunku dzielnicy cesarskiej, po drodze miniemy siedzibę Kolei Wielkopolskich, Uniwersytet Ekonomiczny. Patrząc w lewo, zauważymy monumentalny budynek zamku cesarza Wilhelma drugiego. Można go po drodze zwiedzić, później udając się ulicą Święty Marcin. Na zbiegu ulicy Święty Marcin oraz Tadeusza Kościuszki znajduje się Muzeum Enigmy. W tym miejscu znajdował się oddział Biura Szyfrów Sztabu Generalnego Wojska Polskiego. Pracowali w nim Marian Rejewski, Jerzy Różycki i Henryk Zygalski, matematycy, którzy rozszyfrowali niemiecką maszynę szyfrującą Enigma. Znajduje się też w tym muzeum odtwarzane wnętrze niemieckiej łodzi podwodnej U-Boot. Także zapraszam do zwiedzania. Przy budynkach z lat siedemdziesiątych skręcamy w lewo i idziemy w kierunku Okrąglaka. Jeden z najsłynniejszych polskich budynków znajduje się w literaturze fachowej całego świata. W pobliżu na Placu Wolności widzimy budynek Biblioteki Raczyńskich. Udając się dalej charakterystyczną fontannę, po której spływa woda, udajemy się na Stary Rynek. Także wyprawa jest bardzo krótka. Dzięki właśnie temu peronowi się droga skraca do dzielnicy cesarskiej i dalej na Stare Miasto. Zdjęcia robiłem w wrześniu tego roku. Podobno w tunelu układają już płyty granitowe.
Tu widzimy odkrytą część peronu trzeciego A. No, będzie tutaj zrobiona wiata. Co się dotyczy numeracji peronów, to ja bym zrobił krótko. Ten peron trzeci A robię peronem pierwszym. Następny jest drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty i siódmy. Po prawej stronie wszystkie perony z oznaczeniem A, po lewej byłby tylko jeden z oznaczeniem B. Jest to dzisiejszy czwarty A. I to jest chyba najprościej, tylko należy ludzi do tego przyzwyczaić i będzie idealnie. Wchodząc od strony miasta, wchodzimy, wiadomo, na peron pierwszy, udajemy się na drugi, trzeci, czwarty i tak dalej. Termin oddania tunelu dwa tysiące dwudziesty drugi rok. No i liczymy na to, że w końcu ruszy budowa dworca lub kapitalny remont tego, który jest. Proszę Państwa, w trakcie realizacji tego filmu otrzymałem list od pana Tomasza Mariusza Łachuta. Cytuję: bardzo chciałem podziękować koleżankom i kolegom, kolejarzom za mocne wsparcie, które mi udzieliliście. To dzięki Wam i filmowi pod tytułem Opalenica pana Ryszarda Maja, który był dedykowany mnie, czyli Tomaszowi Mariuszowi Łachutowi, udało mi się uzbierać i wpłacić kwotę cztery i pół tysiąca złotych jako wpłatę wstępną na windę dla niepełnosprawnych. Poza tym udało mi się uzbierać i mam na koncie zrzutki kwotę dziewiętnaście tysięcy osiemset siedemdziesiąt pięć złotych. Bardzo za to dziękuję. Zwracam się jeszcze z prośbą o wsparcie dalsze, ponieważ całkowity koszt windy wynosi czterdzieści pięć tysięcy złotych plus przygotowanie miejsca podjazdu, w którym będzie zamontowana winda. Liczę, że mogę na Was liczyć, kolejarze i wszyscy miłośnicy kolei i ludzie dobrej woli. Jeszcze raz przypomnę, kto to jest Tomasz Łachut. Jest to mężczyzna w średnim wieku, były dyżurny stacji Katowice, pracował Na tym stanowisku do czasu, aż nie złapała go ta straszna choroba. Ma amputowaną nogę, choruje na cukrzycę oraz do pasa jest sparaliżowany i mieszka w takim budynku, gdzie schody na, na klatce schodowej są w kształcie ślimaka, co uniemożliwia zjechanie wózkiem na dół. Czeka na naszą pomoc. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejny film. Kamera, narracja i realizacja Ryszard Maj, Poznań.
Pociąg osobowy P H R Nowa.
Koniec.